Avec passion pour faire jam. Nos aînés ne trouvent pas normal cette explosion de joie. Mais au grand que fait-on?
Pięknie dziękujemy i Państwu również gratulujemy kondycji. Możecie śmiało zabiegać niejednego dwudziestoparolatka, naprawdę ogromny szacunek. Jedna chwila pauzy się Wam przyda, bo dopiero co pary zeszły z parkietu, już za chwilę zobaczymy je, no nie wszystkie niestety, ale zobaczymy jednak w finale, więc e, chwilka na złapanie oddechu.
Tak, oczywiście za momencik po pierwsze finał Senior dwa Grand Prix, więc chwileczkę czekamy na wyniki, aż tenże finał pojawi się na tabletach sędziowskich, naprzemiennie z finałem kategorii Senior trzy B. Oczywiście oba w standardzie. A w tak zwanym międzyczasie może parę fajnych słów na temat butów. Czy ja mogę zdradzić, jak zafascynował cię obcas?
Tak, jestem szczerze zainteresowany butami do łaciny. Nie, żebym tańczył łacinę, nie patrzcie tak na mnie.
Ale jak to nie? Ja pamiętam, tańczysz łacinę.
Ale ty...
Halo, chłopaku, pamiętam to parę było lat temu. Parę może kilo, przepraszam cię, ale no tak.
No proszę cię. Ostatnio właśnie aż dziesięć mniej, więc ja myślę, że takie fakty powinnaś zauważyć.
Nie mogłam sobie darować.
Ale faktycznie, jeżeli chodzi o buty, ten obcas mnie bardzo interesuje. Nie drążcie dlaczego.
Bo pięć centymetrów ma znaczenie, to prawda.
Oj, no podobno rozmiar nie ma znaczenia, w tym przypadku jednak.
E, kochani moi, więc buty B D Dance, super buty do tańca, do standardu, do łaciny, do praktisu, do, do treningów.
No już lepszej reklamy nie można im zrobić.
To są ci, co rozpoczynają. W sumie czemu tańczyć w byle jakich butach na początku, bo dopiero zaczynam tańczyć? Nie, nie rozumiem tej zależności. A zaczynam, to ja mogę mieć byle jakie. Czemu nie od razu Ferrari? Nie wiem.
Ja mam bryloczek do Ferrari.
Ja mam kolor.
Tylko, tylko samochodu mi brakuje. <laughs> Więc polecamy serdecznie, jeżeli chcecie się zaopatrzyć w buty, to również możecie. Możecie się również zaopatrzyć też w profesjonalne zdjęcia z tego turnieju, bo jest z nami klub Dance Pro. Oni przez cały dzień robią zdjęcia i te zdjęcia można pobrać nawet w wersji drukowanej, a także cyfrowej. Można sobie wybierać, przebierać, jest tego naprawdę bardzo dużo. Oczekujemy na pary. Pary na chwilę udały się do szatni, do której, uwaga, znowu miałem zaproszenie. Seniorzy znowu mnie zapraszali e, do swojej szatni. Mówili, ale my...
Ale przypominam, jesteś samochodem.
Tak, tak, ale my, ale my naprawdę zapraszamy. E, ja dzielę, słuchajcie, szatnię, garderobę z sędziami. Słuchajcie, siedmiu chłopa na dwóch metrach kwadratowych. Co tam się dzieje, naprawdę. Ale powąchaj, czy ładnie pachnę. No.
Pachniesz wielorako.
Kaziu, Kaziu, bo ja ostatnio powiedziałem, Kaziu zostawił perfumy na wierzchu. <laughs> A propos, kończą ci się, nie? Także...
Dobra, kochani moi, jak tam kondycyjnie parę oddechów weszło? Damy radę? W finale Senior dwa Grand Prix w standardzie pary o numerach pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden oraz siedemdziesiąt dwa.
Gratulujemy.
A czy jesteście gotowi, aby nas na parkiecie zaszczycić obecnością?
Dajcie głos.
Ha, no, no to come on, walc, chodźcie. Nie ma partnerek? No to ja jestem w końcu, w końcu, że nie ma partnerek. A ba, już są, od razu są, no.
Tak, tak, wielkie brawa, bo to finał, panie i panowie.
Pięknie wam dziękuję za gotowość. Trzymam kciuki. Kolejna runda. Walc angielski.
Hey, you there. Can we take the next level, baby? Do you dare? Don't be scared. 'Cause if you can say the words, I don't know why I care. 'Cause here I am, I'm giving all I can. All you ever do is mess it up. Yeah, I'm right here, I'm trying to make it clear. Getting half of you just ain't enough. I'm not gonna wait until you're done pretending you don't need anyone. I'm standing here naked, naked. I'm standing here naked. I'm not gonna try till you decide you're ready to swallow all your pride. I'm standing here naked, naked. I'm standing here naked. Hey, get out. I've got nothing left,
Pięknie dziękujemy.
nothing.
I do finałowego walca angielskiego zapraszamy grupę Senior trzy klasa B.
Not now.
Również sześć par na parkiecie, witamy serdecznie. Ładnie wyglądacie. Dziewczyny, nie wiem, czy wam ktoś tu już dzisiaj powiedział, ja wam powiem, świetnie wyglądacie.
No me abandones así, háblanos Solo de ti. Ven, devuélveme al fin la sonrisa que se fue. Una vez más, tocar tu piel, cada uno suspirar. Recuperemos lo que se ha perdido. Regresa a mí, quiéreme otra vez. Borra el dolor que a mí me dio cuando te separaste de mí. Dime que sí, yo no quiero llorar. Regresa a mí. Extraño el amor que se fue.
Naprawdę pięknie. Pięknie dziękujemy i gratulujemy też, bo ja cały czas jestem, ja już jestem fanem Państwa, mówię teraz o Państwu w publiczności.
Quiero que vuelvas a
Wy tak sami z siebie, prawda? Wy wszystkim kibicujecie, jesteście fantastyczni, naprawdę. A czy wy tańczycie? Cza, ale nie, serio, tańczycie gdzieś w jakiejś...
To dzisiaj oni są rozgrzani już, oni są po swoich zawodach i im jest mało.
A, rozumiem. Okej. Bo chciałem wam lekcję u Dominiki załatwić, ale dobra. Ale coś jak coś? Nie, to, to jeszcze musicie chwilę postarać. Dobrze, zapraszamy do tanga tymczasem.
Chodźcie finaliści, śmiało.
Ależ piękne to tango, takie trochę francuskie, nie? Przez ten akordeon. Pięknie dziękujemy. I o jeszcze jedno tango poprosimy. Senior trzy, klasa B. Idziecie do nas, fantastycznie. Pięknie zatańczone i pięknie zagrane przez Mirka. Mirek, trzeba przyznać, że on też dobrze dobiera te przeboje, prawda? Pasują do tej, do tej kategorii wiekowej, czyli takie przeboje sprzed kilku lat.
To nie są proste sprawy.
Żeby focha nie było. Tutaj e, w roli Cyndi Lauper wystąpiły skrzypce. Time after time. A my tymczasem szykujemy się do walca wiedeńskiego. Pary są już gotowe, publiczność również. Jest i walc.
She took the world on my shoulders if it was ever hard to move. She turned the rain to a rainbow when I was living in the gloom. Why then, if she's so perfect, do I still wish that it was you? Perfect don't mean that it's working, so what can I do when you're out of sight?
In my mind, 'cause sometimes I look in her eyes and that's where I find a glimpse of us. And I'm trying to fall for a touch, but I'm thinking of the way it was. Said I'm fine, I said I moved on.
Bardzo dziękujemy.
Passing time in her eyes, hoping I'll find a
I mamy apetyt na jeszcze jeden. Do kolejnego walca wiedeńskiego. Zapraszam naszych seniorów Senior trzy klasa B. Macie ochotę, czy nie? Macie. O, to super. Bo my też.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte.
Same hity i w warstwie muzycznej, i tanecznej, bo wy też tańczycie jak na finał przystało. Dziękujemy. Porządny walc wiedeński, a teraz finałowy foxtrot zatańczą pary z grupy Senior dwa Grand Prix. Zapraszamy na spacer.
Oh yeah, I tell you something. I think you'll understand when I say that something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Oh, please say to me, you let me be your man. And Please say to me, you let me hold your hand. Now let me hold your hand. I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love I can't hide, I can't hide, I can't hide.
Ależ ładnie. Można spacerować z Beatlesami? Można?
Got that something.
Pięknie dziękujemy. Jeszcze jednego foxtrota poprosimy, tym razem Senior trzy, klasa B. Równie pięknego foxtrota poprosimy i wersji tanecznej, i muzycznej, Mireczku.
Quand tu es dans la lune, les idées en panne, je me voudrais brune comme une gitane, me glisser entre tes doigts et puis me brûler, me consumer pour toi, n'être que fumée. Quand tu es dans ce monde où tes rêves t'entraînent, je me voudrais blonde comme une américaine, être douce et sage ou sucrée, t'emmener sur mon nuage de fumée. L'amour, c'est comme une cigarette, ça brûle et ça monte à la tête. Quand on ne peut plus s'en passer, tout ça s'envole en fumée. L'amour, c'est comme une cigarette, ça flambe comme une allumette, ça pique les yeux, ça fait pleurer.
Było pięknie. I tanecznie, i muzycznie. A jak jeszcze po francusku, to już w ogóle. Pięknie dziękujemy. I zapraszamy na spacer, tylko nieco szybszy. Quick step. Zatańczą seniorzy, Senior dwa Grand Prix. Zapraszam. To już ostatni taniec i po robocie. Będzie czadu jak Elvis.
When we were here before, didn't look in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so Freaking special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body, not chained to soul. I want you to notice when I'm not here. So freaking special. I wish I were special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the heck am I doing here? I don't belong here. Whistle solo.
Słuchajcie, nasz D J z piosenki na piosenki coraz bardziej mnie <laughs> zdumiewa. Takiej wersji piosenki Creep Radiohead w życiu nie słyszałem. A ty z kolei nie słyszałeś nigdy oryginału, bo zawsze znasz taką wersję.
No to, to jest normalne przecież, to jest normalne, wiadomo. No, każdy.
Się tłuczesz po tych turniejach po całej Polsce, to widzisz, oryginałów nie znasz. Jeszcze jeden quickstep przed nami. Tak jest.
Brawo, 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 mamy to. I kochani moi, z kolejną grupą półfinalistów witamy się na parkiecie. Senior trzy, klasa A, bardzo proszę, osiem par startuje w rundzie półfinałowej, sześć miejsc w finale. Wszystkiego dobrego, walc angielski.
I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind the silver screen and all those sad goodbyes. Never gonna dance again and waste the chance that I've been given. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you.
No i George Michael zaśpiewał walca angielskiego, że tak się wyrażę. Pięknie Wam dziękuję. A witam na parkiecie dwie kolejne kategorie, Senior dwa klasa C. Cztery pary, zapraszam parkiet dla Państwa w połączeniu z kategorią Senior jeden klasa A. I ponownie walc angielski.
I wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story will end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all the time we had to spend. Now if I had one wish, I'd want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all the times we had, so many memories, some good, some bad.
Petarda, petarda, pięknie.
Those memories will last forever.
Ciężko aż z tego nastroju pięknego wyjść, no ale mus to mus. Tango. Zapraszam, Senior trzy klasa A, półfinał.
All my life, in space with minimum waste, maximum time. City lights, business nights. You requires with got desire for higher heights. We dance for beginners or sensitive hearts. When sentiment is left to try. No place to be ending, but somewhere to start. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Coast to coast, L A to Chicago, Western Man.
Brawo, mamy to. Pięknie Wam dziękuję. Zapraszam dwie połączone grupy i ponownie tango. Senior dwa klasa C oraz Senior jeden A klasa.